Zespołem dowodzi pani Zdzisia i zawsze tak się utarło, Zdzisia spod lasa. I drodzy Państwo, Marzenie i pani Zdzisia są tutaj z nami i już serdecznie zapraszam Marzenie. Marzenie, proszę bardzo.
Nie, jeszcze nie. Ja jeszcze coś powiem. Proszę Państwa, Zespół Ludowy Marzenie Gminy Kłodzko przyjechał do Strzegomia na wielkie świętowanie. Zawsze jedziemy tutaj z przyjemnością, żeby zobaczyć poloneza na rynku, żeby zobaczyć przyjaciół, żebym mogła zobaczyć wszystkich fanów, którzy byli w Roszycach, którzy przyjechali mimo takiej niezbyt pięknej pogody. No i oczywiście gwizdka, tańczące dziewczyny, no i wszystkich niesamowitych czcicieli kultury ludowej. Proszę Państwa, przynieśliśmy na początek podziękowanie za zaproszenie nas na festiwal trzydziesty trzeci dla pana burmistrza, dla pani y, dyrektor Ośrodka Kultury i dla zespołu Kostrzan. Bardzo dziękujemy. My byśmy tu na rowerze przyjechali, jak mówi, jak mówi Boduszko. Proszę bardzo. Panie burmistrzu, bardzo dziękujemy. Pani dyrektor, bardzo dziękujemy. Podziwiałam panią dzisiaj, jak pani rano o siódmej nas zapraszała. I dla Kostrzan jeszcze.
Tak przekażę dla Kostrzan.
A Kostrzanie w tym roku osiemnasty raz śpiewali i tańczyli w Roszycach. Niesamowicie. Po prostu ja jestem wielką fanką zespołu pieśni i tańca Kostrzanie. osiemnaście razy gościli na lato na Ludowo. Pozdrawiam całą rodzinę ludową, wszystkich radiosłuchaczy i wszystkich fanów. Jesteście niesamowici. Bardzo was kocham. I teraz dla was zaśpiewamy.
Pani Zdzisiu, ja jeszcze zanim zaśpiewacie, to chciałbym wam podziękować, dlatego że jesteście z nami praktycznie co roku. Kostrzanie są co roku u was, także piękna współpraca i mam nadzieję, że dalej tak będziemy współpracować i że będziecie gościć na naszym festiwalu zawsze.
Bardzo chętnie, jak tylko Pan Bóg pozwoli dożyć.
Dziękuję. A teraz przekazuję wam scenę.
Tak jest! To dla was śpiewa Zespół Ludowy Marzenie Gminy Kłodzko.
A ja zapraszam jeszcze kierowcę, ale nie na scenę y, samochodu, właściciela samochodu rejestracji zero osiem P trzy. zero osiem P trzy. Zapraszam tutaj obok sceny, a już teraz Marzenie z przepięknej ziemi kłodzkiej. Proszę uprzejmie.
Brawo, gwizdek!
Śpiewa ci obcy wiatr, zachwyca piękny świat, a serce tęskni, bo gdzieś daleko stąd został rodzinny dom, tam jest najpiękniej, tam właśnie teraz rozkwitły kwiaty, stokrotki, fiołki, kaczeńce i maki. Pod polskim niebem w szczerym polu wyrosły ojczyste kwiaty, ich zapachu urodzie jest Polska. Żeby tak jeszcze raz ujrzeć ojczysty las, pola i łąki i do matczynych rąk przynieść zielony chłop, rozkwitłe pąki, bo najpiękniejsze są polskie kwiaty, stokrotki, fiołki, kaczeńce i maki. Pod polskim niebem w szczerym polu wyrosły ojczyste kwiaty, ich zapachu urodzie jest Polska.
Śpiewa ci obcy wiatr, tuła ci los cię gna, gdzieś po świecie. Zabierz ze sobą świat, zabierz z rodzinnych stron mały bukiecik. Weź z tą piosenką bukiecik kwiatów, stokrotek fiołków, kaczeńców i maków. Pod polskim niebem w szczerym polu wyrosły ojczyste kwiaty, ich zapachu urodzie jest Polska. Pod polskim niebem w szczerym polu wyrosły ojczyste kwiaty, ich zapachu urodzie jest Polska.
Nam zaśpiewaj, skowroneczku, hej, hej, lepiej nam zaśpiewaj, skowroneczku, hej. Skowroneczku, miły bracie, powiedz, czy ma miła była w chacie, hej, hej, powiedz, czy ma miła była w chacie, hej. A czy była, czy nie była, czy z ułany młody napędziła, hej, hej, czy z ułany młody napędziła, hej. Płynie woda bałamutna, miła moja, czemu smutna? Jestem smutna, zrozpaczona, bo nie będę twoja żona. Jestem smutna, zrozpaczona, bo nie będę twoja żona. Bije mama we dnie w nocy, za twe Janku czarne oczy. Jeszcze mówi, będę miła, żebym ciebie nie lubiła. Jeszcze mówi, będę miła, żebym ciebie nie lubiła. Matuś moja ukochana, kiedyś była zakochana, za mym tatą żeś ganiała, jak ja teraz zakochana. Za mym tatą żeś ganiała, jak ja teraz zakochana. Zapomniałaś już, matusiu, jak kochałaś się w tatusiu. Teraz córka ci urosła i za głosem serca poszła. Teraz córka ci urosła i za głosem serca poszła. Bo ja Janka tak miłuję, gdzie go dojrzę, to całuję.
O Jasieńku, serce moje, gdzie jest taki drugi twoje? O Jasieńku, serce moje, gdzie jest taki drugi twoje? Niebo dawało młyna, matko moja, ja niewinna, bo tak serce me wybrało i przy lubym już zostało. Bo tak serce me wybrało i przy lubym już zostało. Znałem cyganeczkę Zosię, kazali mi ją poślubić. Lecz me serce nie pozwala mojej cyganeczki lubić. Lecz me serce nie pozwala mojej cyganeczki lubić. Na podwórzu, na podwórzu cztery kare konie stoją. Lecz ty śliczna cyganeczko, nigdy już nie będziesz moją. Lecz ty śliczna cyganeczko, nigdy już nie będziesz moją. Jadą wozy z taborami, łamią grzyby wiatr rozwiewa. A ja jadę z cyganami i o cyganeczce śpiewam. A ja jadę z cyganami i o cyganeczce śpiewam. A jak mi się znudzi wreszcie, kupię sobie konia w mieście. Kupię konia i aksamit i pojadę z cyganami. Kupię konia i aksamit i pojadę z cyganami.
Śpiewał dla Państwa zespół Marzenie Gminy Kłodzko. I jeszcze pozdrawiam Jurka Jabłońskiego i jego żonę. Kocham Was! Bawcie się! To jest Strzegom!
Dziękuję pięknie. Na ręce pani Zisi podziękowanie piękne. I drodzy Państwo, jeszcze raz dziękuję naszym gościom z przepięknej ziemi kłodzkiej. Dziękuję. Zespół Marzenie. I już za moment na scenie pojawi się zespół Kulinianie z okolic Środy Śląskiej. Serdecznie zapraszam. Szefem zespołu jest pan Julian. Co ciekawe też jest sołtysem tam u siebie. Jest sołtysem z największym stażem, pięćdziesięcioletnim, ale też i najstarszym sołtysem. Już o wiek nie, nie, nie zapytałam się e, przez grzeczność, ale drodzy Państwo, pięćdziesiąt lat jest sołtysem.